Aż się nie chce wierzyć, że wy przegraliście u siebie e, z Toruniem, jak, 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 się, jak się was ogląda. E, Niesamowity mecz, potężna siła. Jak, jak to z waszej strony e, wyglądało?
Nie mam pojęcia, ja nie za bardzo znam się na żużlu. Jakoś tak wyszło.
Czy tej drużynie rzeczywiście brakuje, bo mówicie, że, że jest dużo kontuzji, nie ma Thomasa Jonassona, czy, czy Tomas Jonasson jeszcze tu byłby większym wzmocnieniem tego, co tutaj widzieliśmy?
No po ośmiu się <clears throat> nie da jeździć, więc e, dzisiaj był z nami Tobiasz i przede wszystkim obecność Tobiasza w parkingu e, też, też wpływa korzystnie na, na zawodników, kiedy jedziemy w komplecie. E, mamy, każdy ma, ma swoje wyścigi do, do dyspozycji rozpisane, a tak zawsze troszeczkę nerwowości. Piotrek musiał zaczynać e, już od pierwszego biegu i, e, i ta jego rutyna troszeczkę e, startowa się zmieniła i też no, po, po dwóch takich wyścigach, jak mieliśmy z Toruniem, ciężko było nam w tą piątkę czy szóstkę ten, ten wynik odrobić. Dzisiaj, dzisiaj wszystko się układało i, i dlatego taki wynik.
Piotrek, jak z twojej perspektywy wyglądał mecz i Falubazu tutaj w Zielonej Górze? Dzisiaj tylko jedna porażka. Chyba nie było tak specjalnie ciężko, jak pewnie zakładaliście.
Eee, znaczy się nie, no. Jak było widać, e, był równy mecz do któregoś momentu, później faktycznie no, te motocykle e, lepiej spasowaliśmy i byliśmy szybsi ze startu i w polu. Ale mimo wszystko była piękna walka i fair play, gdzie zielonogórzanie z nami stworzyli, stworzyli naprawdę bardzo fajną walkę i fair play przede wszystkim. Nikt sobie krzywdy nie, nie robił na torze, tor był pięknie przygotowany do ścigania. Po prostu lepiej to wykorzystaliśmy, ale czekają nas dalej dalsze mecze ciężkie, więc skupiamy się też już na dalszych meczach, a ten już powoli idzie w zapomnienie.